Elo. Witam was w filmie. W sumie myśl, wziąłem sobie GoPro, mówię, mogę wrzucić coś na kanał w końcu. Generalnie to sprawa wygląda tak, wrzuciłem na kartę społeczności post, że skręciłem ogólnie kostkę sobie. Miałem przerwę. Więc no nie miałem jak jeździć nawet jakby bez nagrywki. No i było słabo, lekko mówiąc. I no i kurde, no wiecie jak to jest. Jak chcę zrobić kontuzję jakąś. Ale sketchy. Jak chcę zrobić jakąś kontuzję, no to ciężko w ogóle cokolwiek robić. A jak już sobie tam kontuzję jakoś tam wyleczyłem, jeszcze jest git, chociaż dalej nie jestem w stu procentach sprawny, bo jak za bardzo nacisnę na tą prawą stopę, dokładnie, prawa stopa, i jak za bardzo na nią nacisnę, to, to mnie po prostu boli, nie? Ale jakoś dam radę, altacetem yy, posmarowałem w lód, bandaż i nie ruszałem się, więc jest git. A potem, no wiecie, generalnie dwudziestego października wyszedł Spider-Man dwa, a ja dwudziestego siódmego października dostałem wypłatę. No, no kurde, wiecie jak to jest. Co, kupiłem Spider-Mana i trochę pograłem i kurde, siedemnaście godzin mam teraz w Spider-Manie, nawet nie wiem jakim cudem. A kurde, jest trzydziesty pierwszy październik, kupiłem go dwudziestego ósmego. Więc przegrałem prawie, kurde, jedną trzecią jedną trzecią dnia, nie? Znaczy dni. Wiecie jaka to jest, jak to jest. Generalnie nie jesteśmy tu bez powodu, bo se tak jeździłem, jeździłem, już się rozgrzewałem i nagle patrzę, kurde, ten wulkan. Staję tak na niego. Mówię, kurde, nie jest duży. Se wziąłem rozpęd, z nogą to poleciałem, mówię, okej. Jest do polecenia, nigdy nie, nie umiałem tego skakać, tak naprawdę nigdy nie, tak nie, nie przykładałem się do tego. Więc spróbujemy zrobić takiego Newlerna. Yy, tak pod odcinek na rozgrzanie. Rozgrzanie, może takie dogrzanie. Ło! No mogło się źle skończyć. Nie mam założonych ochronek. Totalnie nie chcę ich zakładać, bo zakładanie na długie spodnie ochronki to jest coś koszmarnego. Zobaczymy jak to będzie. I no i co, lecimy, no próbujemy, no co. Tutaj dużo mówić. No, polecę sobie jeszcze parę razy z nogą, nie będę tak sobie lecieć na pałę. Bo chyba potrzebuję szybciej jechać, a też nie chcę tego splatować.
No i elegancko, nie? Mamy sobie New Learna. Dosłownie chwilę to zajęło, a to śmieszny taki trik, bo... Trik, to nawet nie jest trik. No ale nigdy tego nie latałem, bo się tak szczerze bałem. Ale bo zawsze jak latałem gdziekolwiek, czy to jakieś transfery, czy to cokolwiek, to zawsze leciałem, kurde, tak wygięty. A nie wiem w sumie kiedy to było, ale przyszedł taki moment, gdzie zacząłem sobie faktycznie pomagać z takimi... Halo?
No.
Gdzie jesteś? Ty spałeś?
Tak.
Pójdziemy sobie na What's Be Good, który nie jest już What's Be Goodem, ale miał napis What's Be Good. Ale ten napis chyba jak... A widać, widać go jeszcze trochę. Ten napis jak konserwowali ten skatepark. Była taka... Nie wiem, czy to był wosk, czy to było co. Albo był taki śliski skatepark i wy wyglądał na mokry. I to taki, no, wyglądał jak mokry, a nie był mokry, więc ciekawe. Dobra, albo dobra, najpierw co zrobimy. Kurde, mam energii dzisiaj, strasznie szybko mówię. Nawinąłem powierzchnię tnące tak zwane.
Bawię się tu, jak eventem
Szybko mówię strasznie dzisiaj, nie wiem, o co chodzi. No ale sobie nawinąłem powierzchnię tnące, to może do tego. Dobra, teraz robimy tak. Porobimy sobie jakieś chille. Zrobimy sobie takiego salada. Możecie też napisać, czy chcecie powrót trików w minutę, bo raczej poradników już pełnych nie będę robić. Aż się dziwnie wbiłem. Raczej poradników takich pełnych jak kiedyś też już nie będę robić, bo to bez sensu tracić. Bez sensu robić trzyminutowy film. Taki, żeby wstawiać go po prostu jako film. Takiego shorta to co mogę zmontować w chwilę i, i, i tak naprawdę nic tam nie trzeba robić jeszcze. Ła, trochę się za bardzo pochyliłem do tyłu. Dobra, teraz już na pewno nie wytnę. Dobra, zrobimy sobie salad disaster, zapomniałem o tym. Dobra, elegancko. Jakieś tutaj fajnie właśnie łączyć takie triki. Eee... Wow, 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 nie tak. Eee, może fajnie sobie wymyślać właśnie triki, jakie chce się robić. To też jest taka zaleta tego bardziej jeżdżenia na... Wow. Źle. Już brzydko. To też jest właśnie taka zaleta jeżdżenia bardziej na rurkach, na murkach i na copingach. Że jest ta... Ach, ale brzydko. Boże. Że jest ta pomysłowość. Ta pomysłowość oczywiście też na parku to występuje, nie powiem, że nie, już tu nie będę odejmować, ale fajnie Satysfakcjonujące to jest, jak się robi trik, który tak się przed chwilą wymyśliło. Robimy jeszcze raz tego sugarcane'a. Dobra, zrobiliśmy. To jest taki... Mogę jeszcze raz spróbować w sumie. To jest taki kurde trik śmieszny. Wow! Ale dobra. Jeszcze przed tym zrobimy sobie... O, takie... Spróbuję trochę przejechać sobie na tym, lip na tym lipie. O, to jest trik w ogóle, który zrobiłem przez przypadek na naszym duoklipie właśnie z Kevinem też. Ale fajnie wygląda. Dobra, to jest taki lip do Fakey Smitha. No, taki, taki nawet spoko. Dobra, próbujemy jeszcze raz. O, przyjechałem piętami lekko. To jest tak. Robię najpierw fibla. I tak dalej. O, za szybko. Być brzydki. Komu to pokażesz? O, coś w tym stylu, no. Ani przytarta, ani nic. Dobra, lecimy salad. Albo nie, zaraz jeszcze pięćdziesiąt. O, pięćdziesiąt zanim ja trafię, to będzie śmiesznie. Dobra, lecimy jeszcze raz. Dobra, mamy to. W końcu. Dobra, teraz jeszcze zrobię lip stala. Lip stala to jest za bardzo nie lubię. Bo taki śmieszny coping jest, trzeba się wybić dosyć wcześnie. Mordzia, ale ten rower to weź zabierz! Dobra, jest. O, już mnie lekko zachwiało. Jeszcze salat. Jeszcze saladziki i jela. A salada tutaj nie lubię akurat. Nie. O, no, jak próbuję trafić na salad, to trafuj, trafia. Trafiam na fibla. Co nie jest kurde dobre. A, zahaczyłem kurde o coping lekko. Jest! Tak jest, o to chodzi. Wow. Widzimy się w następnym, nie?